W Kancelarii NOWACKA i GÓRNICKI stawiamy na zaufanych, sprawdzonych partnerów, stąd rozpoczęliśmy współpracę z Lublin Forensic Group.
Lublin Forensic Group jest grupą biegłych i specjalistów. Działamy na zlecenie organów procesowych. Wydajemy opinie głównie z księgowości śledczej, informatyki śledczej. Współpracujemy także z osobami prywatnymi, z przedsiębiorcami, którzy borykają się z różnymi problemami.
LFG to specjaliści w zakresie m.in. audytów dla przedsiębiorstw w kryzysie. Po postawieniu odpowiedniej diagnozy jesteśmy wspólnie w stanie pomóc takiemu przedsiębiorstwu w wyjściu z problemów finansowych.
Klienci nasi potrzebują pomocy w przywróceniu płynności finansowej, natomiast kancelaria specjalizuje się od wielu lat w prowadzeniach procesów restrukturyzacyjnych i stąd pomysł nawiązania współpracy, tak aby pomóc naszym klientom wyjść z czasowych problemów finansowych. We współpracy pomiędzy nami a kancelarią upatruję zarówno korzyści dla nas, jak i dla naszych klientów, czyli z jednej strony możliwość rozwoju naszej działalności w sektorze klientów prywatnych, głównie przedsiębiorstw. Natomiast jeżeli chodzi o naszych klientów, tutaj głównie pomoc tym przedsiębiorcom w wyjściu z trudnej sytuacji finansowej, do której często doprowadzają nie tyle ich nietrafne decyzje biznesowe, o ile bieżąca sytuacja na rynku, możliwości finansowania czy znaczne podwyżki obciążeń publiczno-prawnych.
Szybka i właściwa diagnoza, jeżeli chodzi o pojawiające się problemy finansowe w przedsiębiorstwie, jest bardzo często kluczem do sukcesu całego postępowania restrukturyzacyjnego i skutecznego zawarcia układu z wierzycielami.
Zarówno bogate doświadczenie, jak i wiedza merytoryczna po jednej i po drugiej stronie, czyli po stronie naszego zespołu, jak i po stronie zespołu kancelarii. Ze względu na bogate doświadczenie tej kancelarii na rynku usług restrukturyzacyjnych, na bogaty zespół pracowników, którymi dysponują i również na ich doświadczenie w innych zakresach, nie tylko związanych z restrukturyzacją, ale ogólnie z obsługą prawną przedsiębiorstw.